Dobry wieczór. Liścik. Sprawia pan wrażenie idioty. Ale patrząc na to wszystko, co się na świecie wyrabia, trudno pozostać normalnym. Pozdrawiam i życzę dużo cierpliwości w walce z oszołomami. Tak napisał ktoś, to ja powalczę dzisiaj z oszołomami. Fajny temat, uważam. Zacytuję na początku list pana Tadeusza Nowaka z Warszawy, który to list wydrukowało Życie Warszawy. Podczas pochodu pierwszomajowego w Warszawie komuniści na czele z towarzyszem Aleksandrem Kwaśniewskim maszerowali w takt legionowego marsza pierwszej brygady. My, pierwsza brygada, to pieśń legionów, a tutaj komunistyczna manifestacja, pisze pan Tadeusz, czerwone sztandary i oni to śpiewają. No i komentarz. Jest to oburzające, tym bardziej jeśli przypomnimy sobie, że pierwsza brygada była właściwie drugim hymnem II Rzeczypospolitej. Tej drugiej Rzeczypospolitej, którą w myśl tajnych instrukcji Kominternu komuniści zwalczali programowo dywersją i sabotażem. No to czyż nie szołomy, nie oszołomy? Oni śpiewają pierwszą brygadę na swoim komunistycznym pochodzie pierwszomajowym? Oszołomy! Oszołomy to w ogóle mają to do siebie, że ciągle manifestują i w tym się to oszołomstwo wyraża głównie, no bo przecież nie na prywatce u cioci. No i kolejna grupa, proszę bardzo. Pod bardzo postępowym hasłem tolerancji dla wszystkich kultur zorganizowano manifestację pod sztandarem Spalmy księży zamiast czarownic, a zaraza przeminie. No czyż nie tolerancja kulturowa? Dla wszystkich możliwych kultur tolerancja. Zaatakujmy hipokrytów w sutannach. Niech walka się zacznie. Niech 14 marca ulica Świdnicka utonie w kondomach. Niech bogoojczyźniana nuda zostanie przerwana. Tak oszołomy pod hasłami tolerancji krzyczały i drukowały i w ogóle, a jeszcze obrażały na przykład papieża w ten sposób i uczucia tych, co papieża lubią, tak wyrysowali. A tutaj proszę, kler ściga normalnego człowieka z plecaczkiem. Oszołomy. A cóż wymyśliły oszołomy amerykańskie? <laughs> Nie od dzisiaj, tam tylko od 78 roku. Każdego 14 lutego, to jest dawne święto świętego Walentego, gdzie były serduszka, kwiaty rozdawano, czasem ktoś komuś pierścionek dał. Mało tego, można było do własnej mamy wysłać kartkę: mamo, kocham cię. To był święty Walenty kiedyś. A teraz co? Święty Walenty rozpoczyna Narodowy Tydzień Prezerwatywy w Ameryce. I na kampusach uniwersyteckich chodzą studenci, aktywiści, zaczepiają innych i sprawdzają, jak się sprawdzony wylegitymuje posiadaniem prezerwatywy, dostaje nagrodę, cukierka, darmowy obiad dostanie, albo bilet miesięczny na komunikację miejską, jak się wylegitymuje. A jak się nie wylegitymuje, to musi natychmiast powiedzieć, no nie wziąłem z domu, ale bardzo bym chciał mieć. To oni wtedy dają prezerwatywę do ręki i wtedy przysługują wszystkie nagrody.
Jeszcze tylko chłopcy na szczęście nie wpadli na pomysł, co robić z tymi, którzy powiedzą, a ja nie mam i nie chcę mieć. Oszołomy, ale wymyślą coś. A tu oszołomy instytucjonalne. Sanepid, Wojewódzka Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna, organizuje rozdawnictwo prezerwatyw w ramach akcji zwalczania i zapobiegania AIDS. Ta akcja organizowana jest pod hasłem Nie przeraża mnie AIDS. I proszę popatrzeć. Tu rozdają prezerwatywy pod hasłem Nie przeraża mnie AIDS, a 3 centymetry niżej ten sam sanepid pisze, naszym zdaniem prezerwatywa nie zapobiegnie zarażeniu się wirusem HIV, chociaż może zmniejszyć prawdopodobieństwo takiego przypadku. Rozdają prezerwatywy pod hasłem, że zabezpiecza, a potem sami piszą, że nie zabezpiecza. No oszołomy. To ja bym teraz chciał do tych oszołomów dołączyć. Dostałem tutaj materiały propagandowe. Uwaga. Otóż mówi się, że w lateksie, czyli w tej gumie, co to robią, to, że są otwory takie, co może każdy sprawdzić, pompując balon w domu. To jest podobna guma. Tam zawiązać go porządnie, zostawić na 3 dni. On się cały pomarszczy, powietrze z niego ujdzie i taki flak zostanie. Ucieka. Przez takie pory właśnie. I tutaj te pory pokazano, a z drugiej strony za tymi porami jest pokazany na przykład o tu plemnik w odpowiedniej skali, a tutaj wirus, tu rzeżączka kiła, a tutaj ejcik taki malutki, to prawie go nie widać. Więc ponieważ prawie go nie widać, ja zrobię pokaz. Uwaga! Oto jest por lateksowy. A teraz będzie plemnik. Pan podtrzyma przez chwilkę. Uwaga, to jest por lateksowy, teraz ja się przebieram za plemnika, będę miał ogonek na głowie. I uwaga, taki plemnik do takiego prezerwatywy podchodzi i widzi taki por i robi tak. Ziuch! Przeleciał, mamy ciążę. Jeszcze raz. Ziuch, leci plemnik, przeleciał, mamy ciążę. A zobaczmy, jak wygląda wirus, który nas obdarza AIDS-em. Pan pokaże. Proporcjonalnie. Ja jestem plemnik, a to jest wirus, który powoduje AIDS, śmiertelną chorobę. No i teraz proszę bardzo. Siuch! AIDS przeleciał. Z zamkniętymi oczami przeleciał. Proszę bardzo. Przeleciał. Ile chce, tyle leci. Zapraszamy, proszę państwa, a wszystkich, którzy o mnie mówią oszołom, pozdrawiam. Szalom! Politycznie niepoprawny Rafał Ziemkiewicz.
I dumny z tego.
Pan to wszędzie chodzi, nie chciałem pana zapraszać do programu, ale wie pan, stęskniłem się za Ameryką, już dawno nie byłem, a pan, wiem, świeżo wrócił z samego zarządu ciemnogrodu amerykańskiego, nawet z największymi zabobonnikami pan rozmawiał.
Nawet przeciętny Amerykanin, taki zwykły Amerykanin, przestał wierzyć w to, że intelektualista to jest ktoś ważny. I że jak ktoś jest profesor, to on musi być mądry. W tej chwili przeciętny Amerykanin za sprawą ludzi, którzy nad tym oczywiście przez 10 lat i dłużej pracowali, i Reagana, i Rusha Limbaugh, i wszystkich następnych, przeciętny Amerykanin się przekonał, że profesor może być idiotą. Że wielki pisarz sławny, o którym wszystkie gazety piszą, że on jest wielki intelektualista, może być kretynem kompletnym, który sobie w ciągu roku 3 razy zaprzeczył i za każdym razem z wielkim przekonaniem, że to jest jedynie słuszna prawda.
Proszę pana, a u nas się jakoś, u nas się nie mogą przekonać. I Amerykanie już wiedzą, że profesor nie ma monopolu na rozsądek.
Amerykanie się kochają w sondażach, więc ja się na te sondaże powołam. Jak się pyta przeciętnego Amerykanina o coś i pyta się takiego dziennikarza czy kogoś z Hollywoodu, z tak zwanej elity, ma się 100% odmienne odpowiedzi. To znaczy 96% Amerykanów, jeśli dobrze pamiętam, ponad 90% deklaruje, że wierzy w Boga. Ponad 70% deklaruje, że spełnia praktyki religijne, czyli religia w ich życiu jest czymś ważnym, codziennym, prawda? To jest bardzo ładny wynik. Nie wiem, czy w naszym kraju, który za bardzo katolicki uchodzi, by się udało te 70 parę procent uzyskać. Ale wśród dziennikarzy, wśród aktorów, wśród pisarzy, tych, którzy w ogóle wierzą w jakiegoś Boga, to jest 7%. A takich, którzy w takich w ogóle, takiego New Age'owego, że to on gdzieś tam sobie jest, ale nie ma znaczenia praktycznego, nie? A takich, którzy by jakieś praktyki religijne spełniali, to w ogóle jest gdzieś w granicach błędu statystycznego.
A proszę pana, to ciekawostka taka, że ta grupa, co to pan ją na margines spycha, to ona rządzi jednak.
Nie, ona nie rządzi. Ona przez jakiś czas rządziła i tu jest właśnie, widzi pan, to jest clue tego wszystkiego, co ja chcę powiedzieć i to, co ze mnie największego optymistę zrobiło w Stanach. Otóż przez wiele lat tak myślano, że co jest na górze, to jest elita. Nie?
Tak.
To śmietanka.
No u nas też tak mówią, nie?
No jeszcze tak ludzie myślą, ale my zawsze tych parę lat za Ameryką byliśmy. A tu się okazuje, że to, co jest na górze, to może być szumowina. To może nie być żadna elita.
Pięknie powiedziane, proszę.
Dziękuję bardzo. To może po prostu być taka sytuacja, jaka w dziejach się zdarzyła niektórym narodom. Są takie kraje, które straciły swoje elity. Czesi pod Białą Górą w XVII wieku całą szlachtę im wyrezano. Litwinom się to zdarzyło. Wynarodowiła im się cała elita. Finom się wyszwedziła.
Niech pan wróci do tej szumowiny, bo to najciekawsze, proszę pana.
Ja wracam, proszę pana, okazuje się, że można po prostu stracić tę elitę i mimo wszystko te narody przetrwały. I nam się też to, już przepraszam, że nawiążę do Polski, bo u nas rzeczywiście cały czas jest tak, że to jest intelektualista, jest autorytet moralny. Coś jakby powinni oni za sobą ciągnąć, nie? Nie. Ten przykład amerykański pokazuje, że w pewnym momencie, jak się rozejdzie ta elita w ogóle z oczekiwaniami społeczeństwa, zostaje odrzucona. To już jest inny naród.
A proszę pana, a u nas już się...
Na tym polega amerykańska rewolucja Tak jak francuska na odrzuceniu tej elity.
U nas się już rozeszła, proszę pana, szumowina z narodem, czy nie jeszcze?
Ja myślę, proszę pana, że się rozeszła. Jeżeli i z temu podporządkuję swoją działalność, bo proszę państwa, jeżeli ja czytam po gazetach, że dla naszej dzisiejszej elity, czy tych ludzi, którzy nazywają się elitą, bo też mają monopol na bycie elitą, to jest bardzo ważne.
To nie ja powiedziałem.
Nie do każdego, nie do kogoś z ciemnogrodu, choćby on był i profesor, to się nie przychodzi, nie robi się z nim wywiadów do gazety, a i w telewizji się pokazują, prawda, rzadko chyba, że w takim oszołomskim, ciemnogrodzkim programie, jak WC Kwadrans. Ale jeżeli dla tej części, tej tak zwanej elity, czy szumowiny naszej, taki Zbigniew Herbert, przepraszam, że po nazwisku pojadzę, nie jest autorytetem, no bo niezłomny, nie kolaborował nigdy, jeszcze mówi, że to nieładnie się świnić. Czy wielu, no już nie chcę tych nazwisk za dużo, ale czy, że Waldemar Łysiak nie jest autorytetem, jest oszołomem, czy ojciec Bocheński nie jest autorytetem. A autorytetem moralnym, intelektualistą się staje taki ktoś, kto wiadomo, że całe życie się świnił, że donosił SB, kapował na swoich kolegów i za to dostawał paszport służbowy na wyjazdy, to ja myślę, że to jest znak, że rzeczywiście coś tutaj się rozeszło i że tak jak ci Czesi, czy ci Litwini, czy Finowie stracili swoje elity narodowe w pewnym miejscu, tak my też się musimy pogodzić z tym faktem, że ta elita gdzieś sobie poszła.
Znaczy szumowina jakaś, wnioskuję.
I wie pan, ja jeszcze jedno tak na koniec. Przecież jak się czyta niektóre gazety, już tak nie chcę mówić po tym, które, ale to myślę, inteligentni widzowie to i tak się domyślą, to tam wręcz wyraźnie widać, że one rysują taki obraz świata. My jesteśmy tą grupą powołaną, żeby nad tym narodem, nad tym motłochem, który jest ciemny, ksenofobiczny i nic tylko myśli, gdzieby tu jakiś pogrom zrobić, my nad nimi musimy straż trzymać.
Ja bym chciał jeszcze może na koniec, niech mnie pan zarazi takim hura optymizmem, że w Ameryce to jest masa, wielosetmilionowa masa ludzi, którzy należą do Ciemnogrodu. I to, co u nas Szumowina krytykuje, to, że tam jest normalka w Ameryce, że my nie jesteśmy jakieś, proszę pana, dinozaury ze skansenu, tylko że to my jesteśmy normalni, a świat postępowy to, proszę pana, to jest tutaj, o.
Ja panu... Dobrze, to ja panu dam taki przykład, że w Teksasie, na południu tereny, które muszą być panu bliskie, w tej chwili w 80% hrabstw nie ma ani jednego lekarza, który by się podjął wykonania aborcji. To jest powód, dla którego tamtejsi liberałowie tak bardzo się domagają, żeby aborcja była płatna przez państwo i była dokonywana w szpitalach publicznych.
Teksas to, proszę pana, wielokrotnie od Polski większy jest.
Teksas jest dużo większy od Polski, tak, oczywiście, ale dlaczego ich tam nie ma? Dlatego ich tam nie ma, że jeżeli jakiś lekarz w takim hrabstwie przeprowadził u siebie zabieg aborcji, który nie potrafi go usprawiedliwić, że to było...
Ja przetłumaczę dla Ciemnogrodu. Zabójstwo niewiniątka.
I nie potrafi tego usprawiedliwić, że była to wyższa konieczność, bo na przykład ratował życie matki i musiał wybierać. No takie zdarzają się wypadki, ale bardzo rzadko. W każdym razie, jeżeli tak zrobi, to następnego dosłownie dnia w gazetach wszystkich ukazuje się ogłoszenie wykupione przez Operation Rescue, to jest taka prywatna, nierządowa organizacja społeczna, która się zajmuje zwalczaniem aborcji. I ukazuje się ogłoszenie. Niniejszym zawiadamiamy, że doktor Smith przeprowadza aborcję. Prosimy wszystkich, którzy nie godzą się na zabijanie dzieci, żeby nigdy więcej nie korzystali z usług doktora Smitha. I albo następnego dnia doktor Smith daje ogłoszenie, że on przeprasza, ale naprawdę nigdy więcej nie będzie, a musiał, bo medyczna konieczność, albo doktor Smith pakuje walizy i wyjeżdża do Waszyngtonu, dystrykt centralny, bo tam jeszcze, prawda, być może mu to ujdzie na sucho.
Proszę Państwa, proponuję, by Ciemnogród ten sposób przeniósł na polski rynek i nie tylko jeśli chodzi o zabójstwa niewiniątek, w ogóle o różne rzeczy.
No tu akurat w każde miejsce, gdzie wygrywamy to, że ludzie zaczynają decydować, że rynek zaczyna decydować, to jest oczywiście każde miejsce, gdzie Ciemnogród właśnie tą najskuteczniejszą bronią, jaka jest w kapitalizmie, czyli metodą bojkotu, może bardzo wiele osiągnąć.
Proszę Państwa, to jest aksamitna i czarna jak ciemnogród rewolucja. Takie ogłoszonko do prasy i potem nikt do tego doktora nie chodzi. Ciemnogród może aksamitnymi metodami, niech nikt nie mówi o pogromach. Aksamitna, czarna, ciemnogrodzka.